Witam wszystkich serdecznie z tej strony StudioGameCam. Witajcie w kolejnym odcinku Mitów i Legend. Dzisiaj będziemy, będę pokazywać kilka ciekawostek oraz zajmiemy się mitem, który bardzo mnie ciekawi. A mianowicie to, że San Andreas po najedzeniu się, po zmaksymalizowaniu tłuszczu wyskakuje nam, że musimy zrzucić wagę, bo po prostu możemy dostać zawału serca lub tam ataku. Także jest to bardzo ciekawy mit. Nie wiem, czy prawdziwy, no ale skoro gra nam takie informacje podaje, to znaczy, że, że to może się naprawdę stać, że ten zawał serca może występować w San Andreas po jakimś tam czasie, jak będziemy tacy spasieni biegać po mapie. Także powiem szczerze, no jestem ciekawy tego efektu i zajmiemy się tym, zbadamy ten mit, ale on będzie na samym końcu w tym odcinku. Na razie pojedyncze takie ciekawostki, które, że tak powiem, niektóre sam już znałem, a niektóre, że tak powiem, z internetu się dowiedziałem i jest mało o nich na YouTubie, także myślę, że te parę ciekawostek będzie ciekawe, a później przechodzimy do sedna odcinka, także zapraszam Was do oglądania. Pierwszą ciekawostką w tym odcinku jest ciekawostka ze skradaniem się, a raczej z animacją chodzenia C J'a. Chodzi tutaj o to, że gdy jesteśmy na przykład w misji, gdzie kradniemy paczki od dziadka, no to możemy tutaj szybciej się poruszać, że tak powiem, klęcząc. Wtedy dziadek za bardzo nas nie słyszy. No ale gdy już weźmiemy paczkę, no to C J, że tak powiem, skrada się, nie można klęknąć z tą paczką, nie można się pochylić. Chociaż widzę, można, można, ale od razu C J opuszcza y, paczkę, opuszcza. Więc można tylko iść. Kiedy idziemy trzymając y, Alt i W, no to C J sobie tak powoli idzie, tak się skrada. Ale gdy w tym czasie zmienimy, y, że tak powiem, broń na baseball, to C J już normalnie idzie tak zwyczajnie, tak pewnie się, pewny siebie. I z tego co widzę, to jest to też szybsze. Jest to szybsze poruszanie się. No C J skradając się, no jest, że tak powiem, dość wolny. Ale zmieniając broń na baseball, może nie jest to jakiś, że tak powiem, sprint, ale jest to szybkie chodzenie dość i nie budzi nadal dziadka. Nadal możemy chodzić tak i z paczką i jest to według mnie minimalnie szybsze. Na pewno zdążymy spokojnie zrobić, no, zwyczajnym chodzeniem też zdążymy, zwyczajnym skradaniem zrobić tą misję, to nie jest trudne, ale widać no po prostu, że o, tutaj się skrada, nawet tu to widać, jak gdy zmienię na, gdy zmienię na baseball, to C J od razu idzie normalnie, zwyczajnie się porusza.
Nic tam go w kręgosłupie go nie boli, nie skrada się tak krzywo. O, idzie normalnie. A z inną bronią to już, to już nie działa, jedynie z shotgunem. Zaraz przetestujemy sobie to z shotgunem, bo w sumie nie wiem, nawet nie testowałem jeszcze, żeby było z shotgunem. Idziemy tu do tej skrzynki. Mam kaset, C J się skrada, baseball idzie normalnie, pistolet się skrada, shotgun idzie też normalnie, szybciej idzie. Także z shotgunem też to działa. Druga ciekawostka polega na tym, że model czołgu, gdy się oddalimy, ten niskiej jakości model, ten low poly, to on zmienia się w model czołgu z G T A Vice City. Zaraz wam to pokażę. Najlepiej to widać, gdy się patrzy przez snajperkę, bo tak to też w sumie widać, ale zbliżę to w programie. Bo jak widzicie, bokiem jest postawiony czołg i idealnie to widać, ale niestety postanowię tutaj sobie użyć, y, kodu. O, tu był mod na, na kamerkę, ale nie chodzi o kamerkę, bo też będziemy go używać, ale po prostu gdy patrzymy przez snajperkę, to przy jakiejś tam odległości czołg już, już jest normalnie widoczny. Widać to. No i postanowiłem sobie kamerę mod zainstalować, żeby tam przylecieć, ale gdy przylatujemy tam kamerą, to czołg też się zmienia, taki oryginalny z San Andreas. Kolejna ciekawostka polega na tym, że, y, gdy wsiądziemy od strony pasażera, oczywiście kiedy kierowca jedzie sam, to przy wsiadaniu, kiedy już C J otworzy drzwi, gdy przytrzymamy Shift, W i spację naraz, no to kierowca wyleci i zostanie zabity. To jest taki błąd, taki glitch, ale patrzcie, łazimy, przytrzymujemy Shift, W i spację, C J nawet nie zamyka drzwi i kierowca już jest zabity. No, tym razem to była szoferka, ale kierowca, czy tam szoferka już jest zabita, tu jakaś babcia siedzi. W, Shift, spacja naraz, o, już jest zabita, już możemy wyłazić. Ona jeszcze rusza nawet głową, bo to jest takie chwilowe, ale po prostu za chwilę umiera w sekundę i jest to też taki, że tak powiem, błąd, który się tutaj nadał do tego odcinka. Kolejna bardziej ciekawostka, a nie błąd. Chodzi o to, że gdy za pomocą kodu lub gdzieś, że tak powiem, znajdziemy spray, zamalujemy te tagi przed misją, y, ze suitem, ze znakowaniem terenu, no to gdy będziemy wykonywać tą misję, to te tagi będą z powrotem odsprejowane. Z powrotem będą, będzie tylko tam, y, tag tego wrogiego gangu Ballas, a naszego tagu tu nie będzie. Po prostu usunie się to.
Jak widzimy, jest to, było to odsprejowane. Normalnie zasprejowałem to, nawet tutaj jest moje jeszcze stare auto, którym przyjechałem przedtem, przed tą misją. O. I było to zasprejowane, a teraz na nowo to sprejowaliśmy. A drugi bug, drugi błąd to jest taki, tutaj podczas przyjazdu na te kolejne tagi, to C J wysiada z auta, a Sweet jedzie dalej, ale nie przesiada się na, że tak powiem, na siedzenie od kierowcy. Jeszcze jedna ciekawostka, tutaj w ostatniej misji ten Penny spaduje, y, strażą pożarną przez ten most i po prostu on w tym miejscu spaduje i tutaj można go nawet bez tej misji zniszczyć, teraz mi się to nie udało. Ale można tutaj go zniszczyć. O, proszę bardzo. I również w definitywnej wersji zostało to naprawione, zamurowali i dopiero się to niszczy w ostatniej misji. No i proszę Państwa, przechodzimy do sedna sprawy. Oj, przepraszam, tutaj przeszkodziłem panu zaparkowanie. Przechodzimy do sedna mitu, sedna sprawy, sedna tego filmiku, tego odcinka. Chodzi o to, że jest mit, istnieje, czy C J może dostać zawału lub ataku serca. Czy to jest prawda w grze? Podobno jak się objemy, że tak powiem, tłuszcz będzie na maksa, to wtedy nam takie coś wyskakuje. Osobiście już nie pamiętam, także zjemy to wszystko, bo i tak mamy tłuszcz na małym poziomie. Także najemy się ile wlezie, zobaczymy ile mi doda tłuszczu. I później po prostu co jakiś czas tu będę przychodzić jeść. dziewięć, dziesięć razy, jedenaście razy zjadłem przy dwunastej porcji. Podobno C J żygo. Także trzeba to też sprawdzić. Dobra. Nie mogę teraz pojeść, bo już się skończył, że tak powiem, ten. No pojadłem i muszę albo zapisać, albo iść w następny dzień. O, właśnie teraz widzieliśmy informację, że zwiększa się ryzyko zawału u C J'a. I teraz pytanie, czy C J go faktycznie może dostać, czy takie coś się stanie w grze. Tego nie wiemy.
I teraz nie umie jeść, bo on już jest nażarty ile idzie, więc chodziłem po różnych restauracjach. Wpierdalałem ile wlezie. Czy C J może dostać zawał? Tłuszcz jest maksymalny. Nażarty C J. Chociaż w sumie można powiedzieć, bo on ma muskulaturę też. <clears throat> Bez tej muskulatury to by pewnie nie dał rady tak szybko biegać. Bez muskulatury to on by leciał, kurde, jak jakiś... Jak jakiś, kurde, no, dziadek. A z muskulaturą nawet daje sobie radę. No i co, będziemy dalej testować wszystkie mity, wszystko co się do z tym zawałem serca. Biegałem na tej bieżni, aż mi się wyczerpał limit, no i C J prawie połowa tłuszczu spolił, no kurde. Można powiedzieć, dość dużo nawet spolił. Nawet już animacja widzę jest normalna biegania, nie takiego typowego grubasa. No ale tutaj o micie, w micie chodzi, że może dostać zawał serca, ale to musi być maksymalnie gruby. Także biegniemy z powrotem do, do pizzerii. Zamawiamy największe zestawy. I zobaczymy, bo teraz ile tu muszę zaś zjeść tych zestawów. jedenaście zestawów, żebym się nie pożygał. Przy dwunastym żygo. Siódmy, ósmy, dziewiąty, dziesiąty, jedenasty. Ile on dostał tłuszczu? Maksymalny. Dobra, będę tak biegać teraz po mieście. Ile wlezie? Parę dni. Czy coś się może stać? Szczerze powiedziawszy, nie mam pojęcia. Trzeba biegać, biegać, biegać bardzo długo, także nie będziemy tutaj zaś tego przedłużać. Widzimy się za jakiś czas. Proszę Państwa, biegałem gdzieś po mieście, skakałem, misji żadnych akurat nie robiłem, ale chodziłem tak cały dzień prawie, zapisałem i teraz jestem znowu na siłce, druga dawka, że tak powiem, wpierdolu do organizmu od C J'a grubego. Zaraz pewnie wyskoczy, że mam limit, no ale o to chodzi, chcę tu przebiec jak najwięcej, no i wam powiem, żaden zawał serca się nie pojawił, żadna karetka nie przyjechała, nic się takiego nie działo. Także będę musieć ta ciekawostka, ten mit raczej uznać za obalony w ogóle, bo nic się takiego nie działo, no. Myślę, że w jakimś tam losowym momencie mogłoby się takie coś zdarzyć, ale no, tak długo grać, wpierdalać po mieście, kurde, fast foody i nic się nie dzieje, To także myślę, że to, co twórcy tutaj nam dali, taką anegdotkę, taką informację, że, że, że może nam grozić zawał serca, to po prostu tylko taka ciekawostka. Tutaj żaden zawał serca w San Andreas nie istnieje. Jeszcze jedna ciekawostka, a mianowicie, że tak powiem, te żyganie przy dwunastej porcji. No bo jak widzieliście wcześniej w filmiku, no to cały czas kupowałem po jedenaście porcji, bo rzekomo gadałem, że przy dwunastej C J żygo. No bo z tego, co udało mi się dowiedzieć, to C J zwymiotuje za każdym razem przy dwunastej porcji jedzenia. Że dwanaście razy jak się kupi, to C J zwymiotuje. I nie jestem tego do końca pewny, bo, bo osobiście nigdy nie liczyłem, ile tam razy trzeba zjeść, i żeby się to stało. Ale no, sam jestem ciekaw, czy to jest prawda, czy akurat przy dwunastej, albo po prostu jest losowo rozmi-, rozmieszczone, że raz się pożyga przy trzynastej, raz przy piętnastej. Zobaczymy. No coś tu nie było znacznika, ale akurat jak wyłączyłem nagrywanie, to się pojawił, no nie wiem. C J chyba był na żarty za mocno i nie umiał nic zjeść, a nagle się pojawił ten znacznik. Dobra. Jest ten największy zestaw i, dzie-, i kupujemy dwanaście razy. Powinien się C J przy dwunastej porcji zażygać. Jak tak będzie, no to znaczy się, że to jest prawdziwy mit. jeden, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, jedenaście i uwaga, dwunasty raz. Prawda. C J żygo przy dwunastym razie, przy dwunastej porcji C J żygo i podobno jest tak za każdym razem. Osobiście no, nie wiem, czy to umia tu teraz wejść jeszcze raz do niego. Chyba nie. Może za jakiś czas. Osobiście no, mogę to jeszcze sprawdzić na innym zapisie. Jestem teraz na zapisie, na którym, mm, którego używałem do nagrywania niektórych scen w moich innych filmikach, w moich straszydłach. I tutaj też spróbujemy dwanaście porcji zjeść. Ciekawe, czy też się pożygo. I zobaczymy właśnie mało porcja, bo teraz mało porcja będę jeść. Zobaczymy, czy też tak będzie, czy trzeba będzie ich więcej zjeść. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, jedenaście. Uwaga! Dwunasty raz C J żygo. Nieważne jaka porcja, czy to są dupne porcje, czy małe. Czyli C J żygo za każdym razem przy dwunastej porcji. Mhm, no dobrze. No i to by było na dzisiaj tyle w tym filmiku. Dajcie znać, jak wam się podobało. Piszcie w komentarzach swoje bugi, mity. Ja spróbuję je posprawdzać w kolejnym odcinku. Także myślę, że się podobało i żegnam się z wami. Tak więc na razie.